Wczoraj, czyli dwudziestego drugiego czerwca, był reset punktów na arenie, co oznacza, że wszyscy gracze mają zero punktów po na arenie. A ja jestem Wojcix i w tym filmie pokażę ci, jak szybko wbić czempiona w nowym sezonie siódmym po resecie punktów. Zapraszam do odcinka. A zanim przejdziemy do odcinka, chciałem was bardzo poprosić o zostawienie łapeczki do góry oraz subskrypcji z dzwoneczkiem tam na dole, ponieważ to bardzo mi pomaga w rozwoju kanału, a już nie przedłużam i lecimy do odcinka. Okej, a więc nad pierwszą rzeczą zastanowimy się, jak co lepiej grać, czyli solo, duo czy trio. Na solo zdobywamy dwadzieścia punktów za killa, więc jest to najwięcej, na duo dziesięć, a na trio siedem. Więc z reguły lepiej grać solo, ale ja wam bardziej polecam duo, ponieważ trio się w kompletnie nie opłaca, ponieważ mało się zdobywa za placement, za fragi i ogólnie jest bardzo ciężko wygrać. Ale jeżeli macie bardzo fajne trio, możecie się zgadać, wygrywacie dużo gierek, to bardzo też fajnie zagrać trio, zależy tam jak wam wychodzi. Ale lepiej ogólnie grać duo i to bardziej wam polecam, ja też osobiście gram duo i po prostu szybciej nabijecie tak punkty. Okej, a więc kolejną rzeczą do omówienia mamy po nowym sezonie jest placement, czyli jest nowa punktacja, teraz widzicie ją na ekranie, jest ona inna, bo kiedyś dostawało się za top dwadzieścia pięć sześćdziesiąt punktów, a teraz dostaje się tak powoli od top pięćdziesiąt, różnie to bywa, więc mechanika gry jest troszkę lepsza. Na przykład tracicie dwadzieścia punktów za busa i po prostu już odrabiacie tak dosyć szybciej, nie musicie czekać do tego top dwadzieścia pięć, więc też warto na to uwa- zwrócić uwagę. Dobra, teraz przejdziemy do słowa miejscówka. Co to znaczy słowo miejscówka? Jest to na przykład jakaś miejscówka na mapie, k-, na której możecie latać. Ja osobiście latam na kukurydziany kompleks, nie wiem jak to się wymawia w momencie nagrywania tego odcinka, mam aktualizację, więc bardzo was przepraszam. Ale teraz widzicie m-, według mnie najlepszy lądnik w tym sezonie na ekranie. Jest to bardzo fajny lądnik, sam go właśnie jakby wynalazłem. Jest to mega fajny lądnik, ale jeżeli wam ten lądnik nie pasuje, znajdźcie sobie jakiś lądnik. Tak naprawdę najważniejszym kluczem do sukcesu jest, żeby wbić czempiona, zostawienia łapeczki do góry pod tym filmem. Ja nie tak naprawdę żartuję, ale zostawcie te łapeczki. Dobra, i to byłby koniec tego odcinka. P S. Za niedługo będzie kozacki odcineczek, więc polecam wbić. Nie zapomnijcie też o zostawieniu subskrypcji z dzwoneczkiem, bo to naprawdę bardzo mnie motywuje i będzie coraz więcej filmów. Wiem, że teraz była duża przerwa na kanale, ale jutro wlatuje kolejny odcineczek. Mam nadzieję, że się wyrobię, więc pozdro!
I got broads in Atlanta. Just to lean the family.